Tegoroczna edycja imprezy AB Możliwości i Rozwój odbywa się pod hasłem Biznes zaczyna się od rozmowy. Dell Technologies po raz kolejny jest gościem na tej konferencji. Cieszymy się, że mogliśmy blisko 500 uczestnikom, gości zaproszonych przez dystrybutora AB, pokazać, co mamy ciekawego w ofercie, jak wygląda nasza oferta zarówno dla małych, jak i większych resellerów i integratorów. Wydarzenie owocowało szansą na spotkania z wieloma przedstawicielami z sektora resellerów. Cieszy nas to, że tak duże zainteresowanie wywołuje nasza nowa oferta rozwiązań klienckich, zasilanych dzisiaj sztuczną inteligencją. W ogóle spotkania, które towarzyszyły nam w ciągu dzisiejszego dnia, dotyczyły w bardzo wielu aspektach rozwiązań AI-owych zastosowanych w praktyce. Fajnie jest obserwować to duże zainteresowanie, jak również to, że partnerzy chcą wiedzieć, w jak praktyczny sposób zaadresować obecne i przyszłe potrzeby klientów. Kolejna okazja do spotkania w tematyce AI i nie tylko, to wydarzenie, które odbędzie się 9 października, Dell Technologies Forum, Centrum Expo 21 na Prądzyńskiego. Zapraszam serdecznie do uczestnictwa również w tej imprezie.